Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Diagnostyka pokładowa, O P D, to sieć komputerów i czujników, które monitorują wydajność i ogólny stan pojazdu. Gdy system ten wykryje nieprawidłowości w pojeździe, zapisuje informacje w postaci kodu usterki. Kody usterek to kombinacja liter i cyfr, które wskazują ogólną lokalizację i charakter potencjalnego problemu. Wiele z nich ma charakter ogólny, co oznacza, że mają one zastosowanie do większości pojazdów wyprodukowanych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Niektóre kody są jednak specyficzne dla danego producenta. Kody te mają unikalną definicję, w zależności od producenta pojazdu. P tysiąc sto trzydzieści pięć to kod specyficzny dla producenta stosowany w pojazdach Toyota, Lexus i Nissan. W tym krótkim przewodniku dowiesz się, co oznacza ten kod dla każdej z tych marek. Co oznacza kod usterki P tysiąc sto trzydzieści pięć. Kod usterki P tysiąc sto trzydzieści pięć ma kilka różnych definicji, w zależności od marki pojazdu. Poniżej znajdują się definicje kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Toyota, Lexus i Nissan. Kod usterki P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Toyota oznacza wadliwe działanie obwodu grzewczego czujnika stosunku powietrza do paliwa, bank jeden czujnika jeden. Kod ten określa, kiedy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrywa potencjalny problem z obwodem podgrzewania czujnika stosunku powietrza do paliwa. Kod ten może również zostać ustawiony, jeśli sygnał wejściowy z obwodu grzałki czujnika stosunku powietrza do paliwa nie odpowiada oczekiwanym wartościom. Sondy stosunku powietrza do paliwa, znane również jako szerokopasmowe sondy lambda lub sondy lambda, muszą osiągnąć określoną temperaturę roboczą, aby zapewnić dokładne odczyty. Z tego powodu czujniki te są wyposażone w element grzewczy, który pomaga im szybko osiągnąć temperaturę. Moduł P C M steruje obwodem nagrzewnicy, umożliwiając przepływ prądu do masy. Moduł P C M monitoruje sygnał wejściowy obwodu nagrzewnicy, porównując go z wartościami określonymi fabrycznie. Kod P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojeździe Toyota jest ustawiany, gdy P C M wykryje, że prąd nagrzewnicy z czujnika stosunku powietrza do paliwa jeden w banku jeden jest poniżej oczekiwanych wartości w dowolnym momencie, gdy silnik pracuje. Kod P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojeździe Toyota oznacza wadliwe działanie obwodu grzałki czujnika stosunku powietrza do paliwa, bank jeden czujnika jeden, co oznacza, że P C M wykrywa potencjalny problem z obwodem grzałki czujnika stosunku powietrza do paliwa. Ponieważ Lexus jest luksusowym oddziałem Toyoty, Definicja kodu jest zasadniczo taka sama dla obu producentów samochodów. Kod D T C P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Lexus oznacza wadliwe działanie obwodu grzałki czujnika stosunku powietrza do paliwa, czujnik jeden rzędu jeden. Ten kod usterki jest ustawiany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrył usterkę w obwodzie grzałki czujnika stosunku powietrza do paliwa. Sondy stosunku powietrza do paliwa, znane również jako szerokopasmowe sondy lambda lub sondy lambda, muszą osiągnąć określoną temperaturę roboczą, aby uzyskać dokładny odczyt lub wytworzyć precyzyjny sygnał napięciowy. Aby szybciej doprowadzić czujniki stosunku powietrza do paliwa do zalecanej temperatury roboczej, w zespole czujnika znajdują się elementy grzewcze. Moduł P C M steruje tym elementem grzewczym na podstawie informacji z czujnika temperatury płynu chłodzącego silnik, E C T, i obciążenia silnika. P C M monitoruje wejście do obwodu nagrzewnicy, porównując je z wartościami określonymi fabrycznie. Kod P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojeździe Lexus jest ustawiany, gdy P C M wykryje, że prąd nagrzewnicy z czujnika stosunku powietrza do paliwa jeden w banku jeden jest poniżej oczekiwanych wartości w dowolnym momencie, gdy silnik pracuje. Ponieważ Lexus jest luksusowym oddziałem Toyoty, definicja P tysiąc sto trzydzieści pięć jest zasadniczo taka sama dla obu producentów samochodów. P tysiąc sto trzydzieści pięć w Nissanie. Kod D T C P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Nissan oznacza Intake Valve Timing Control Performance, Bank dwa. Kod ten określa, kiedy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrywa różnicę między kątem docelowym a rzeczywistym kątem wałka rozrządu zaworów dolotowych. Większość nowoczesnych pojazdów marki Nissan posiada system zmiennych faz rozrządu, V V T, który wykorzystuje jednostkę sterującą fazą rozrządu zaworów dolotowych, znaną również jako siłownik, zamontowaną na końcu wałka rozrządu. Siłownik reguluje kąt wałka rozrządu, zmieniając w ten sposób fazę rozrządu zaworów. P C M steruje zaworem elektromagnetycznym, który doprowadza ciśnienie oleju do siłownika. P C M wykorzystuje czujniki położenia wału korbowego i wałka rozrządu do monitorowania działania systemu V V T. Pozwala to P C M na zwiększenie momentu obrotowego w zakresie niskich slash średnich prędkości i mocy wyjściowej w zakresie wysokich prędkości. Jeśli moduł P C M wykryje, że sterowanie rozrządem zaworu dolotowego nie zostało zarejestrowane prawidłowo, zapisany zostanie kod P tysiąc sto trzydzieści pięć. W pojazdach Nissan kod P tysiąc sto trzydzieści pięć oznacza wydajność sterowania rozrządem zaworów dolotowych, Bank dwa, i jest ustawiany, gdy P C M wykryje różnicę między kątem docelowym a rzeczywistym kątem wałka rozrządu zaworów dolotowych. Jakie są możliwe przyczyny kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć? Podobnie jak inne kody błędów, P tysiąc sto trzydzieści pięć również ma kilka możliwych przyczyn. Poniżej znajdują się prawdopodobne przyczyny kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Toyota, Lexus i Nissan. Czujnik powietrza slash paliwa uległ awarii z powodu wadliwej grzałki wewnętrznej. Obwód zasilania dwanaście woltów grzałki czujnika powietrza slash paliwa przerwany, nagrzewnica czujnika powietrza slash paliwa uległa awarii slash usterce obwód sterujący nagrzewnicy czujnika powietrza slash paliwa lub obwód masy przerwany, uszkodzony moduł P C M czujnik powietrza slash paliwa uległ awarii z powodu wadliwej grzałki wewnętrznej. Uszkodzone złącze czujnika powietrza slash paliwa. Sprawdź styki pod kątem uszkodzeń i wilgoci. Obwód zasilania dwanaście woltów grzałki czujnika powietrza slash paliwa przerwany, obwód sterujący nagrzewnicy czujnika powietrza slash paliwa lub obwód masy przerwany, uszkodzony moduł P C M P tysiąc sto trzydzieści pięć w Nissanie. Awaria czujnika położenia wałka rozrządu, część odbierająca sygnał wałka rozrządu zanieczyszczona zanieczyszczeniami, uszkodzone złącze czujnika położenia wałka rozrządu. Sprawdzić styki pod kątem uszkodzeń, niski poziom lub brudny olej silnikowy, uszkodzony elektromagnes sterujący rozrządem zaworu dolotowego, uszkodzony moduł sterujący rozrządem zaworów dolotowych, problem z łańcuchem rozrządu lub powiązanymi elementami. Możliwe przyczyny P tysiąc sto trzydzieści pięć różnią się dla pojazdów Toyota, Lexus i Nissan. Jakie są typowe objawy błędu P tysiąc sto trzydzieści pięć? Po ustawieniu kodu usterki mogą wystąpić pewne objawy. Jednak nie zawsze tak jest, ponieważ w przypadku niektórych kodów usterek jedyną oznaką może być lampka ostrzegawcza. Poniżej znajdują się najczęstsze objawy kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć dla różnych marek. P tysiąc sto trzydzieści pięć w Nissanie świeci się lampka kontrolna awarii, M I L, lub lampka kontrolna silnika. Możliwy brak lub utrata mocy. Silnik może nierównomiernie pracować na biegu jałowym, hałas stukania silnika. Jak zdiagnozować kod P tysiąc sto trzydzieści pięć? Prawidłowa diagnostyka kodów usterek może być trudnym i czasochłonnym zadaniem. Diagnostyczne kody usterek mogą jedynie wskazywać charakter i ogólną lokalizację potencjalnego problemu, a nie główny problem. Dlatego też należy przejrzeć listę możliwych przyczyn dla każdego kodu usterki, aby określić przyczynę źródłową. Diagnozowanie kodu usterki P tysiąc sto trzydzieści pięć jest dość skomplikowane, ponieważ definicja tego kodu różni się w zależności od producenta. Oznacza to, że do prawidłowego rozwiązania tego kodu potrzebna będzie niezawodna instrukcja naprawy lub baza danych specyficzna dla danego pojazdu. Dokumenty te zawierają szczegółowe informacje dotyczące naprawy, a także przydatne ilustracje i schematy, które mogą pomóc w prawidłowym rozwiązaniu problemu. Ponieważ kod P tysiąc sto trzydzieści pięć różni się w zależności od producenta, do prawidłowego rozwiązania problemu potrzebna będzie niezawodna instrukcja naprawy lub baza danych dla konkretnego pojazdu. Jak naprawić kod P tysiąc sto trzydzieści pięć? Jak wspomniano powyżej, każdy kod usterki ma kilka możliwych przyczyn. Aby uzyskać skuteczne długoterminowe rozwiązanie, potrzebne będą konkretne informacje dotyczące naprawy z podręczników napraw i baz danych. Wynika to z faktu, że różne pojazdy mają różne definicje kodów usterek, terminologię, komponenty i instrukcje naprawy. To, co działa w celu skorygowania kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Nissan, nie będzie działać w przypadku kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć w pojazdach Lexus, a to dlatego, że definicja kodu P tysiąc sto trzydzieści pięć w tych dwóch markach jest bardzo różna. Jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności naprawczych lub nie wiesz, jak działa naprawa kodu diagnostycznego, zawsze możesz skonsultować się z autoryzowanym mechanikiem lub technikiem, który przeprowadzi naprawę za ciebie.